Witamy Państwa w Energy Gaz Polska. Chcieliśmy dzisiaj zaprezentować montaż instalacji gazowej do auta hybrydowego, jakim jest Toyota Auris. Tutaj Piotr fachowo zajmował się dzisiaj montażem instalacji gazowej w tym modelu i przedstawi nam dokładnie, co zamontował.
Witam. Tutaj w tym aucie została zamontowana instalacja BRC Sequent 32 OBD. <clears throat> Oczywiście jest to cały włoski zestaw z dwuletnią gwarancją, bez żadnych limitów kilometrów. Pomimo tego, że to jest hybryda, jak widzimy w tym przypadku jeżdżąca będzie jeździło auto na taksówce.
Taksówka, tak?
Mamy tutaj dużą oszczędność, bo auto pali w takim cyklu mieszanym około 5 litrów benzyny. Po montażu LPG mamy spalanie na poziomie około 6-7 litrów, czyli oszczędzamy na każdym 1000 km 110 zł. Jak wiadomo, hybryda działa głównie w mieście, na małych odcinkach, więc tutaj tak, jedziemy na prądzie.
Tak, w tej chwili na przykład silnik jest zgaszony.
O. A wiadomo, że jeżeli klient wyjedzie gdzieś za trasę lub będzie miał dłuższy dystans, silnik elektryczny zostanie wyłączony i będzie jechał wtedy na gazie już.
Tak jest. Tutaj warto wspomnieć, że właśnie instalacja gazowa, pomimo tego, że ten samochód dużo nie spala, to przynosi spore oszczędności, bo przejechanie 1000 km na gazie tym samochodem to jest koszt tylko 130 zł. 130 zł na 1000 km to jest naprawdę bardzo rekordowy wynik. Kiedyś przeliczaliśmy to i wyszło, że tak naprawdę że to jest tańsze niż jazda skuterem, tak? <laughs> Jakby ktoś po prostu jeździł skuterem na benzynie, to płaciłby więcej za paliwo niż ja podczas jazdy takim Aurisem, tak?
Nie, no tak, no.
A tutaj widzimy, auto jest już przygotowane do taksówki. Auto będzie oczywiście rozwoziło pasażerów tutaj po całej Warszawie, więc na pewno wydatki na paliwo w tym modelu będą po prostu minimalne, tak? Ważną też dodać, warto dodać też taką ciekawostkę. Piotrek tutaj zamontował 53-litrowy zbiornik i on zapewni nam ogromny zasięg. Właśnie przez to, że ten auto niedużo spala, będziemy mogli tutaj przejechać nim blisko 720 km w cyklu miejskim tylko na jednym tankowaniu. Zobaczcie, jeżeli nawet ktoś robi dziennie 350 km, to będzie mógł 2 dni jeździć po prostu na jednym tankowaniu, na jednym zbiorniku.
No tak. Dla taksówkarza to jak znalazł, tak? Nie musi, no.
Super po prostu opcja właśnie dla taksówkarza, może tankować raz na 2 dni, albo nawet rzadziej, tak? A dla normalnego właściciela, ja na przykład robię 1000 km średnio raz na 2 tygodnie, tak?
No.
Więc mógłbym po prostu przez 2 tygodnie w ogóle nie tankować samochodu, tak? Opcja jest super. Auto jeździ bardzo dobrze na tym gazie. Tak naprawdę nie czuć momentu załączenia ani silnika spalinowego, ani w ogóle przełączenia na instalację gazową. Tutaj te przełączenie następuje automatycznie.
No jak dopiero widzimy właśnie po wyświetlaczach, że w jakim trybie auto.
Zrobimy jeszcze tutaj... Tak, dopiero jak nam się wyświetli, to widzimy, na czym jedziemy.
No.
Pokażemy jeszcze Państwu, jak auto przyspiesza.
Tutaj nie mamy nawet obrotomierza, mamy po prostu tryb power i pokazuje nam właśnie teraz, że przyspieszamy z maksymalną dynamiką. Jest to bardzo płynne, bardzo równo, bardzo fajnie. Mi się bardzo podoba, Piotrek, a jak tobie?
Nie, no tutaj to jak najbardziej działa, wszystko pięknie, ładnie, więc tutaj no, jest ok. Byliśmy też w trakcie regulacji, więc tutaj już też jest wszystko zakończone.
Warto też dodać, że sam koszt instalacji to jest 2900 zł i jakby montaż instalacji gazowej do auta hybrydowego nie jest droższy niż do normalnego, tak? Te koszta są na takim samym poziomie, a jednak mamy auto hybrydowe, nowoczesne, z silnikiem elektrycznym już zasilane właśnie instalacją gazową.
Więc w pełni ekologiczne przede wszystkim.
Dokładnie. Co ciekawostka, takie auta też mogą wyjeżdżać do centrów miast. Bodajże u nas przez krakowskie Przedmieście można przejechać właśnie autem hybrydowym bądź na LPG. W tym przypadku <laughs> hybrydą z LPG też jak najbardziej. To jest bardzo fajną opcją.
Mhm.
Tutaj widzimy właśnie, Piotrek pokazuje, że w tej chwili następuje ładowanie akumulatorów.
Jak jest rozdział energii.
Tak. Możemy też tutaj na dole wymusić na przykład pracę na trybie elektrycznym, eco bądź tryb power mode, gdzie odpalony jest na stałe silnik benzynowy. Tutaj jeszcze widzimy zamontowany w tym miejscu przełącznik LPG. Możemy też podejrzeć. O, tutaj widać go.
O, to jest wykorzystana wolna zaślepka, więc no.
Tak jest.
Wlew gazu mamy oczywiście pod klapką. Tutaj w tych autach jest możliwość zamontowania całego wlewu, więc nie trzeba żadnych dokrętek i tutaj wszystko pięknie, ładnie pasuje.
Nie trzeba dokręcać końcówki. Dobrze, to chcielibyśmy Państwu podziękować bardzo za uwagę i zapraszamy do oglądania kolejnych naszych realizacji foto, wideo w Energy Gaz Polska. Dziękujemy.
Do zobaczenia.